Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Marka. Jezus powiedział do swoich uczniów: W owe dni, po wielkim ucisku, słońce się zaćmi i księżyc nie da swego blasku. Gwiazdy będą padać z nieba i moce na niebie zostaną wstrząśnięte. Wówczas ujrzą Syna Człowieczego, przychodzącego w obłokach z wielką mocą i chwałą. Wtedy pośle On aniołów i zbierze swoich wybranych z czterech stron świata, od krańca ziemi aż do szczytu nieba. A od drzewa figowego uczcie się przez podobieństwo. Kiedy już jego gałąź nabiera soków i wypuszcza liście, poznajecie, że blisko jest lato. Tak i wy, gdy ujrzycie, że to się dzieje, wiedzcie, że blisko jest, we drzwiach. Zaprawdę powiadam wam, nie przeminie to pokolenie, aż się to wszystko stanie. Niebo i ziemia przeminą, ale moje słowa nie przeminą. Lecz o dniu owym lub godzinie nikt nie wie, ani aniołowie w niebie, ani Syn, tylko Ojciec. Oto słowo Pańskie. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Koniec świata jest blisko. Przynajmniej tak możemy wywnioskować, słuchając naukowców, astronomów. Tak możemy zrozumieć, patrząc na różnego rodzaju wiadomości, czy to w gazetach, czy w telewizji, czy w radio. I może to nastąpić w bardzo różny sposób. Czy to będzie meteoryt, który uderzy w ziemię i zniszczy całą ludzkość. Czy będzie to zmiana trajektorii lotu Księżyca i potem skutki, które nastąpią, będą straszne także dla nas. Czy to będzie jakieś trzęsienie ziemi straszne, albo tsunami, które zmiecie większość ludzi. A może coś bardziej przyziemnego, po prostu wojna między narodami i straszna zagłada. W każdym razie jesteśmy takimi informacjami przez cały czas dosłownie bombardowani. I można by chcieć przyjść do kościoła, posłuchać w końcu czegoś, co będzie inne, pełne nadziei, pełne radości. A okazuje się, że liturgia słowa jest znowu o końcu świata. Znowu o tym, że będzie strasznie, o tym, że zniknie słońce, że księżyc przestanie dawać blask.
Bo faktycznie tak jest, że pod koniec roku liturgicznego, w drugiej części listopada, liturgia słowa jest poświęcona końcowi, Armagedonowi, zakończeniu świata totalnemu i przyjściu ponownemu Chrystusa. Przecież w czasach, kiedy Pan Jezus żył, ludzie także zmagali się z tym pytaniem. Kiedy będzie koniec świata? Jak to się wydarzy? I Pan Jezus odpowiada wielokrotnie. Także w dzisiejszej Ewangelii Pan Jezus mówi, jak mniej więcej to będzie wyglądało, że Syn Człowieczy przyjdzie, że będzie koniec wszystkiego. Jednak chciałoby się usłyszeć najważniejsze. Kiedy to nastąpi, Panie Jezu? Kiedy to będzie dokładnie, żebyśmy mogli się przygotować, żebyśmy byli gotowi. I w tym momencie Pan Jezus nie odpowiada na to. Mówi jednak bardziej zagadkowo. Aniołowie nie znają zupełnie tej daty. Nawet ja tego nie wiem. Syn, tylko Ojciec. Jak to możliwe? Przecież Pan Jezus jest Bogiem. Wie takie rzeczy. Może to bardzo dziwić, że przed Nim taka wiedza, tak ważna wiedza jest zakryta. Ale myślę sobie, że ten fragment, te słowa Pana Jezusa są dużo bardziej istotne, ponieważ pokazują nam jedną z najważniejszych rzeczy, jaką Pan Jezus chce nam przekazać. Mówi On tak. Najważniejsze, że takie rzeczy wie Ojciec. I to wystarczy. Najważniejsze, że Bóg wie takie rzeczy. Bóg, który jest Ojcem. On na pewno dobrze się o nas zatroszczy. Zwróćcie uwagę, że bardzo często, nawet w relacjach takich ludzkich, kiedy są małe dzieci, małe dzieci nie wiedzą większości rzeczy. Nie wiedzą, gdzie zapłacić rachunek za prąd, nie wiedzą, gdzie kupić sobie buty nowe, nie wiedzą, w jaki sposób chodzi się do szkoły, nie wiedzą, jak się zarabia pieniądze, jak się pracuje. Nie wiedzą takich rzeczy. Często dzieci nie muszą nawet wiedzieć, jak się wiąże sznurówki. Muszą wiedzieć tylko jedną rzecz. Gdzie są ich rodzice? Gdzie jest tato, gdzie jest mama? Ponieważ oni wszystko zrobią za nich. Pomogą im. Kupią ubranka, jedzenie, zawiążą sznurówki. Oni się o nich zatroszczą. Czasami jest jakaś trudna sytuacja, nawet w rodzinie, albo dziecko nie wie, jak, to, jak coś się stanie, jak, jak sobie poradzimy z jakimś problemem i wtedy tato mówi spokojnie, moja w tym głowa. I jest wszystko dobrze. Dziecko nie musi wiedzieć nic więcej. Ważne, że tato wie, jak sobie z tym poradzić. Ponieważ tato jest osobą, która niezależnie od różnych sytuacji chce dobrze dla dziecka. Różnie to wychodzi, ale nie ma takiego ojca, który chciałby zrobić na złość dziecku, który chciałby je skrzywdzić, zrobić coś niedobrego, który chciałby je tylko karać i, zło, i złośliwie mówić o nim, robić mu, tak żeby go krzywdzić. Nie. Ojciec chce zawsze czegoś dobrego. Wobec tego, skoro Pan Jezus pokazuje, Bóg jest Ojcem, mówi nawet, Bóg to jest Abba, to jest mój tatuś. To znaczy, że Bóg chce dla, dla mnie jak najlepiej. I skoro On wie, to mi to może wystarczyć. Pan Jezus z całą pewnością, gdyby spytał Ojca, kiedy będzie ten koniec świata, powiedziałby mu. Ale Pan Jezus tego nie potrzebuje. Ważne, że wie Ojciec. Takie przekonanie było bardzo powszechne, bardzo normalne w pierwszych wiekach chrześcijan, w pierwszym pokoleniu, kiedy chrześcijanie byli przekonani, że Pan Jezus przyjdzie wnet, zaraz, jutro. I bardzo na to czekali. Nawet była taka sytuacja, że nie podejmowali się żadnych działań, nie pracowali, ponieważ byli przekonani, że to nastąpi za moment. Święty Paweł nawet ich upomina, pracujcie normalnie, tak, tak jakby ten dzień miał przyjść kiedyś tam. Ale wołali do Pana Jezusa, Maranata, przyjdź już teraz, bo czekamy. Tak jesteśmy stęsknieni, aż przyjdziesz. Tą pieśń będziemy wyśpiewywać już za dwa tygodnie w czasie Adwentu. Maranata, Panie Jezu, przyjdź do nas, ponieważ jesteśmy stęsknieni. Wiemy, że dobrze nas potraktujesz. I warto dzisiaj zadać sobie pytanie przy okazji takiej Ewangelii. Czy rzeczywiście, kiedy myślę o końcu świata, to widzę jakąś straszno, straszne wydarzenie, jakąś krzywdę. Widzę Boga, który będzie chciał mnie skrzywdzić, rozliczyć, który chcia-, będzie chciał mnie ukarać za moje złe uczynki. Czy też będzie to upragnione spotkanie, utęsknione z Ojcem, który czeka na mnie, który chce ze mną porozmawiać, który chce mnie przytulić, pocieszyć, który chce jak dziecko wziąć mnie na kolana i się mną ucieszyć. Jakie będzie to spotkanie? Jakie jest według Ciebie spotkanie z Bogiem Ojcem? Ta Ewangelia, można powiedzieć, że nie jest przewidywaniem Pana Jezusa na temat końca świata. Nie jest snuciem okrutnych wizji tego, jak to nastąpi. Ale jest Jego zwróceniem uwagi na, na sprawę taką. Kim jest dla Ciebie Bóg? Czy Bóg, który przyjdzie na końcu czasów, który, można powiedzieć, podsumuje nasze życie, to jest Ojciec, który mnie ukocha, który jest dla mnie dobry, czy jest to ktoś, kogo mam się obawiać, kto jest jakimś strasznym katem, sędzią?
Ponieważ od tego zależy, czy na ten koniec świata będę czekał, będę na niego gotowy w każdym momencie, niezależnie od tego, kiedy przyjdzie. Bo przecież będzie to spotkanie z moim ukochanym ojcem, z tatusiem, kimś, kto chce dla mnie tylko dobrze, czy też będzie to coś strasznego. I dzisiaj Pan Jezus mówi o tym, żeby uczyć się przez naśladownictwo od drzewa figowego. Myślę, że możemy dzisiaj z tej Ewangelii wziąć taki wniosek dla nas, że mamy uczyć się przez podobieństwo od Pana Jezusa. Pan Jezus pokazuje tutaj postawę dziecięctwa. Może komuś się to wydawać niewyobrażalne, przecież jestem starszą osobą. Jak mam się stać dzieckiem? Ale Pan Jezus mówi tak: jeśli nie staniecie się jak dziecko, jeśli nie będziecie tak ufni jak dziecko, nie wejdziecie do Królestwa Bożego. Wobec tego mamy dziś uczyć się od Pana Jezusa Jego dziecięctwa, Jego zaufania Ojcu, totalnego. Ojcze, Ty wiesz wszystko. Skoro Ty wiesz, to ja nie muszę się o nic martwić, ponieważ Ty jesteś ukochanym tatusiem, który chce dla mnie tylko dobrze. Prośmy dzisiaj Pana Jezusa o to, żeby przemieniał nasze serca, żeby dawał nam takie dziecięctwo, taką ufność do Ojca, jaką On sam miał. Amen.